Hej, hej, witam Was serdecznie. Dzisiaj kolejny vlog. Już to pewnie będzie ostatni wakacyjny. My mamy godzinę przed 10, właśnie lecę z Tomkiem do fryzjera. Tutaj idzie do hiszpańskiego, zobaczymy, jaki będzie efekt, ale to jest taki typowy, wiecie co, męski taki. Jak już wcześniej wspominałam w poprzednim vlogu, niedrogo. Nie jakie są ceny w Polsce, natomiast to jest o wiele taniej niż w Niemczech, bo w Niemczech, takie jak wspominałam, dla Tomka takie męskie 28 euro, a tutaj z jakimiś tam ekstra czymś tylko 15 euro, więc naprawdę tanio. Ja dla siebie fryzjera jeszcze nie znalazłam, bo jeszcze nie doszliśmy do centrum głównego miasta, a tutaj na ubocznych ulicach nie widziałam, więc chyba po prostu będę musiała zrezygnować. O, Tomek dopiero, patrz, otwierają dopiero tego fryzjera, <laughs> bo oni od 10 dzisiaj mają. I taki ciaplan, co, że po tym fryzjerze już byliśmy w markecie na zakupach, po tym fryzjerze mała kawa, takie dobre ciasto odkryliśmy właśnie w Mercadona. Znaczy ja to ciasto już widziałam rok temu, tylko tak mówię, a tyle lukru, pewnie niedobre, ale pyszne jest, więc to drugi raz kupiliśmy, więc potem sobie to zjemy i ruszamy na plażę, ale taką chyba tą plażę dzisiaj przy koło nas, bo wczoraj byliśmy tam trochę dalej. Więc dzisiaj troszkę bliżej to będzie ta plaża, bo dzisiaj właśnie wyruszamy wieczorem na spacer właśnie do centrum, do głównego miasta, takiego stare miasto jakby. Mąż tak nie bardzo chce, my z Tomkiem bardzo, więc idziemy, że tak powiem, bo trzeba coś jeszcze zobaczyć oprócz tego leżakowania. I wiecie co, później wam jeszcze pokażę filtry słoneczne, które wam z chęcią polecę, bo są naprawdę dobre, super się sprawdziły. I są to filtry, które są dostępne w Rossmann, w Lidlu i w Polsce w Rossmannie właśnie też, które zakupiłam. A my lecimy, tylko przejrzę, a my lecimy już do tego fryzjera, więc będę się później z wami łączyła. Więc my lecimy na plażę. Widzicie, to jest po 12, dosyć późno, ale dzisiaj się zeszło, dlatego że ten fryzjer i tak dalej, i tak dalej, ale no już idziemy. Natomiast tutaj nie ma problemu z miejscem. W Chorwacji było tak, że o 12 no nie było już gdzie się położyć, zwłaszcza już w dzień to już kompletnie nie. Natomiast tutaj jest sporo miejsca na plaży. Oczywiście są takie miejsca, gdzie są tylko leżaki i parasole i tam się człowiek nie wciśnie. Natomiast też jest dużo takich części plaży, która jest wolna i tam właśnie można swoje parasole rozłożyć. A jeżeli chodzi o cen, to tutaj kosztują dwa leżaki i ten parasol 14 euro na dzień. Natomiast no myśmy to chcieli wypożyczyć, natomiast no może to zrobimy w sumie, bo zostało nam jeszcze w sumie ile dzisiaj, jutro i środa plażowanie, więc jeszcze mamy chwilę czasu. Natomiast my mamy jeden swój taki ten krzesło, które było właśnie w tym apartamencie i się całkiem wygodnie właśnie na takim czymś siedzi. Więc cóż, widzicie, zmachałam się, bo znowu jest bardzo ciepło. Czas, że jest 28 w sumie dzisiaj, ale jakoś tak strasznie duszno dzisiaj jest.
A po prostu już może mi jest tak bardzo ciepło już przez ten cały tydzień tutaj pobytu. Więc tak, my grzejemy na tą plażę, zaraz się rozkładamy i dalej będziemy leżakować, pływać. A woda jest bardzo ciepła w ogóle, więc też taka dosyć przyjemna. Na tej plaży, co byliśmy wczoraj, natomiast była taka inna. To już był Torremolinos w sumie zaczynało się tam. Tam było tak trochę, znaczy była też fajna woda ciepła, tylko tam były czasami takie duże kamienie w wodzie. Tak po prostu niespodziewanie człowiek mógł na to stanąć. No dobra, na razie kończę, bo się umęczyłam tym gadaniem, bo jest naprawdę bardzo parno.
'Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? 'Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? Flashing red lights, driving at night, windowless ride, feeling alive. Nothing in sight, forever in flight. Follow those lines, we'll make it this time. Blurry street lights, work as a guide to memories that we're making tonight. Oh yeah, we'll make it tonight. Yeah. I'll do anything that I feel like I wanna do. I'm living life like I got nothing left to prove. No end in sight, just always staying on the move. I'll go all night, if that's just what I gotta do. Life's too short to care about what you can't afford. Memories are in what you explore, so just don't be ignored. Go ask for more, go ask for more. 'Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? 'Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH, country limit. I don't need a guide, follow.
My wracamy właśnie z plaży, jest godzina 5, ludzi jest jeszcze sporo. Chociaż wiecie co, powiem wam szczerze, że dzisiaj jest bardzo mało ludzi, bo dzisiaj w ogóle jest poniedziałek, jak wspominałam. Wczoraj plaża była po prostu full, pełna, natomiast to się zawsze znajdzie miejsce, to nie ma to jakiejś tragedii. Tutaj oczywiście można też sobie pod palmami, w cieniu miejsce również znaleźć, więc tutaj plaże są fajne.
W każdym miejscu, gdzie byliśmy w Hiszpanii, były plaże fajne, szerokie, dużo miejsca i zawsze było miejsce, niezależnie od której się szło godzinie, czy to była 10, 12 czy 16 i tak dalej. Więc to jest fajne. Jeżeli chodzi o turystów, to wiecie co? Dużo jest ludzi z Hiszpanii na wakacjach. Też tutaj słyszałam w tym rejonie właśnie sporo Polaków, ale również bardzo dużo Brytyjczyków. Właśnie potem czytałam, bo tak z ciekawości sprawdziłam na internecie, to się okazało, że właśnie to jest Benalmadena, to jest właśnie też bardzo takie ulubione miasto na wakacje dla Brytyjczyków, ale to nie są tacy, wiecie, ludzie typu tylko młodzi jakby na imprezy, ale to też są pełne rodziny, po prostu z dziećmi i tak dalej. Rzeczywiście tutaj słyszę co jakiś czas, znaczy co chwilę w sumie, język angielski. Znowu się sapałam, powiem wam. Więc tak, i jak wspomniałam, godzina 5. My tak powoli będziemy szli pewnie z 20 minut do tego domu, bo tam kawałek mamy. Odpoczniemy, zjemy i dzisiaj mamy plan ruszyć trochę na spacer. Natomiast to nie będzie to główne miasto, bo tam jednak sprawdziliśmy, to trzeba tam godzinę 20 iść, więc tam wypadałoby podjechać autem, <clears throat> a auta już nie mamy. Więc po prostu się przespacerujemy może wybrzeżem w drugą stronę, bo tam jeszcze nie byliśmy, ale tak czy siak po prostu sobie wyjdziemy potem wieczorem właśnie połazić.
Right down the side, PCH, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? 'Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? Flashing red lights, driving at night, windowless ride, feeling alive. Nothing in sight, forever in flight. Follow those lines, we'll make it this time. Blurry street lights, work as a guide to memories that we're making tonight. Oh yeah, we'll make it tonight. Yeah. I'll do anything that I feel like I wanna do. I'm living life like I got nothing left to prove. No end in sight, just always staying on the move. I'll go all night, if that's just what I gotta do. Life's too short to care about what you can't afford. Memories are in what you explore.
Melduję się do Was już wieczorem, jest po 20, my wyruszamy dopiero na ten spacer, ale powiem Wam, że tutaj dzień jest bardzo długi, tutaj właśnie słyszę z daleka, że ludzie są na basenach, na ulicy, słyszę dużo ludzi, więc tu trochę inaczej jest taki system jakby życia, ten dzień tak jakby jest do wieczora zapełniony, więc my idziemy się przejść.
Zobaczymy, co się dzieje. Dalej jest ciepło. Tutaj wiecie, mam zasłonę na balkonie, ale czuję, że mi dalej kolana opala słońce. W ogóle ja tak sobie trochę kolana spiekłam, bo chyba sobie nie dosmarowałam tym sprayem właśnie z filtrem. Natomiast te filtry wszystkie też omówię jutro, bo chyba tego vloga pociągnę do jutra, bo wiecie co, tam nagram urywki z tego nowego miejsca, bo tam też nigdy nie byliśmy i nagram to po prostu dzisiaj. Ale myślę, że tego materiału będzie trochę za mało, tak żeby dzisiaj to tylko zrobić, więc i to po prostu ten vlog będzie po prostu dwudniowy. Natomiast jak wspomniałam, dalej jest bardzo ciepło. Natomiast ja klimatyzacji teraz już tak nie włączam w pokoju, bo dzisiaj się obudziłam i mnie, wiecie co, zatkało zatoki i trochę gardło mi tak trochę boli, więc z tą klimą teraz trzeba trochę uważać, żebym po prostu nie była potem chora po urlopie. No bo jednak, wiecie, tam jest 33, a tam jest 20, na przykład 5 w pokoju i jest różnica temperatur. No dobrze, więc tak, ja już się ubieram, znaczy ubieram buty, bo już jestem w sukience już ubrana. Natomiast chyba sobie biorę dzisiaj tenisówki, bo wiecie, też mam pęcherze od klapek. <laughs> No tak, no więc tak, pokazuję, jak to wygląda teraz już wieczorem. Więc tutaj odwracam kamerę. Ludzie, jak widać, sporo na basenach, na trawie. Tam są też dalej pewnie grają w piłkę. Więc tutaj jeszcze życie pełnią piersi. Jest dobra, no co, my lecimy na razie dalej.
Tak, wróciliśmy z Mercadony i chciałam wam polecić parę produktów. Więc to jest oto ta babka, co kosztuje 6,5 euro. Ona jest w lodówkach, jest bardzo dobra. To jest taki ala budyń, orzechy, lukier, tak, bardzo dobre. To już trzeci raz kupiliśmy, bardzo dobra babka, naprawdę takie ciasto, takie zbite, no bardzo dobre. W Mercadone również można kupić takie produkty obiadowe już gotowe. Tu wzięliśmy takie przyszykowane już żebra, bo tam jest kuchnia i oni gotują wszystko na świeżo. Tam już próbowaliśmy pale, jakieś tam klopsy mąż, też był makaron z pomidorowym. Jest tam, no tam jest bardzo dużo produktów typu właśnie dużo ryb, sałatek z łososiem, bardzo dużo tych produktów takich świeżo robionych, tam oni pakują właśnie na miejscu. Cena właśnie nie pamiętam, a czy były dwie ceny, nie wiem, czy to jest albo 12, albo 7 euro, ale raczej 12. Do tego takie ziemniaczki jeszcze też gotowane, znaczy one chyba są w ogóle przypieczane jakieś. I kawałek pizzy, taki też świeżo robiony i ta pizza kosztowała tak mi się około 4 euro. Chyba 3,70 taki kawałek. Bo to mówię, to jest wszystko świeżo robione, to nie jest żadne produkty mrożone, tylko właśnie świeżo robione. I tam jeszcze no było, mówię, taki dużo sałatek przeróżnych też na świeżo robione, więc tam warto sobie kupić, jeżeli ktoś nie ma po czasu gotować, a nie chce się stołować na mieście, to tam właśnie te produkty w Mercadone polecamy. Hejka moi drodzy, ja do Was przychodzę już nie we wtorek, a w środę, dlatego że wiecie co, wczoraj trochę źle się czułam, bo a czyli to słyszę słuchać w moim głosie, problem z zatokami od klimatyzacji i dzisiaj ledwo mówię. Znaczy głowa już tak mocno mnie nie boli, natomiast mam taką dosyć mocną chrypę. I dodatkowo dzisiaj jeszcze u nas zaczęli w budynku remont, jakąś tam rurę wymieniaczy, rury ogólne w tym osiedlu, więc jest głośno. Ja miałam Wam pokazać te filtry słoneczne, które chciałam Wam polecić, natomiast ja Wam pokażę tylko jeden, który właśnie mam na wykończeniu, a czy już jest skończony i po prostu go już zostawię to opakowanie, a te resztę zostawię, pokażę Wam w domu, bo te opakowania jeszcze sobą wezmę, bo są po prostu jeszcze, wiecie co, to jedno z Rossmanna, no pół opakowania jeszcze, więc tego jeszcze nie będę tu zostawiała, bo się przyda. Natomiast Wam pokażę jeden produkt, który jest bardzo dobry, dostępny jest pewnie i w Polsce, i w Niemczech, bo to jest kupione w Lidlu. Bardzo fajny spray do opalania, więc tak.
Pokażę go w ten sposób. To jest Cien z Lidla, tylko tu zgubiłam nakrętkę, to była z taką przezroczystą nakrętką. To jest Cien Sun Sport 30, również była 50. Powiem Wam, że ten spray, tak, w ogóle taki spray do opalania, a czyli filtr w sprayu jest rewelacyjny, bo tym się psika, tego nawet nie trzeba, wiecie co, wsmarować w ciało, po prostu to się spsika i to się wchłania. Bardzo fajna opcja, bo widzę, że po prostu z rąk, jak ktoś ma na przykład, nie wiem, w piasku czy coś, potem po prostu ciało nie jest wybrudzone. I to jeszcze jest fajne, to jeszcze ma taki efekt chłodzący, takiego efekt zimna na ciele. Powiem Wam, że w przyszłym roku, jak będziemy się również takie wakacje wybierać, kupię sobie na pewno w sprayu ponownie 30 i 50, bo 50 mam w kremie, a czyli takim balsamie, też bardzo dobra zresztą, tylko że chyba te produkty na taką plażę piaskową są najlepsze jednak, bo mówię, jak ktoś ma nawet ręce brudne, to wiecie, psiknie się tym, nie trzeba tego w ogóle smarowywać, no to masz ręce w piasku, więc to jest fajna opcja. I nie wiem, czy kupię, a czyli ten był fajny, jak to dorwę, bo nie wiem, czy to jest w całej sprzedaży, jak to dorwę, to kupię to, jak nie, to poszukam w Rossmannie albo na przykład w DM coś właśnie w sprayu, bo naprawdę fajna sprawa. I powiem Wam, że w ogóle na plaży zauważyłam, dużo ludzi miało takie coś w sprayu. Mieli też tam, wiecie, i w mleczka takie do psikania, tak dalej, wiadomo, każdy ma takie różne, ale to już rok temu zauważyliśmy, czy mąż zauważył, że też chciałby tak coś spróbować, bo to chyba jest fajniejsze. No i rzeczywiście miał rację, więc to polecam. To na przyszły rok kupię ponownie, bo mówię, to jest super, więc mogę polecić, fajna opcja. Moi drodzy, więc tak, <clears throat> ja lekko zachrypnięta, dzisiaj ledwo gadam. Pewnie mąż się będzie cieszył, że ledwo gadam, bo dam mu spokój. I teraz tak, mamy dzisiaj ostatni dzień już urlopu, czyli to też mam jeszcze urlop, bo mamy lot w ogóle jutro o 17:30, więc jutro jedziemy, bo stąd trzeba wyjść o 10:00, jedziemy do Malagi i tam sobie jeszcze pochodzimy, zjemy obiad, tak dalej, więc mamy takie jeszcze pół dnia jutro. Natomiast wiecie, tam to trzeba jeszcze tą walizkę ogarnąć, wszystko, czyli walizki dwie. A my teraz wyruszamy do innego miasta obok. Powiem wam, nazwę wam nie podam, napiszę w opisie, bo się to strasznie ciężko mi wymawia. Coś na F. I tam jedziemy właśnie, nie wiem, czy metrem, czy autobusem, jeszcze sprawdzimy, bo to jest dosłownie tym metrem 15 minut. I tam jest też fajna plaża i właśnie tam zobaczymy co i jak. Tak z ciekawości, bo tak może na przyszłość, żeby tu przyjechać tam winelka, tam dalej troszkę pojechać czy coś, żeby po prostu sprawdzić sobie już. Bo już też mniej więcej patrzymy urlopy na październik i powiem Wam, że z Berlina bardzo drogo wychodzą urlopy, więc tam na pewno nie, natomiast szukamy jeszcze coś z Wrocławia, bo tam jest dużo lotów.
Dlatego to właśnie chcę też te okolice obejrzeć, co i jak na przyszłość, żeby wiedzieć, bo wiecie co, no warto po prostu więcej po prostu zobaczyć na urlopie, no wiadomo, niż mniej. Więc tak, będę kończyła ten vlog już wakacyjny, to będzie ostatni. On się pewnie pojawi na weekend, mi się wydaje, a później to wiadomo, to już będą z domu i tak dalej, tak jak zawsze. Więc cóż, dziękuję serdecznie za oglądanie, za wszelkie komentarze i widzimy się już następnym razem. Pa!